Trening ze mną.
Troszkę ciężko.
Nie umiem, jak ja w ogóle nie wiem.
Coś takiego. Dzieci pięcioletnie to robią.
A dzieci trzydziestotrzyletni? Wyjechała na nogę, spróbuj.
piętnaście.
Tylko coś tam ćwiczenie.
Coś nieco poprawię.
Jest mocno, ale jedziemy.
Kurde, mnie boli wszystko.
Betclic najlepszy bookmacher.
Ze specjalną ofertą dla widzów kanału. Link w opisie. Sprawdź też ich social media.
Dzień dobry, siemanko, cześć kochani, jesteśmy w moim klubie Grappling Kraków, ze mną jest Adrian.
Witam, witam.
Adrian wygrał w konkursie Betclica trening ze mną, także jesteśmy. O kurwa, ale ja pierdolę. Dramat. Ja nagrywam, bo to będę się jak dziadek. Może wytłumaczmy coś. Jestem po dwóch dniach nagrywek, treningów po sześć godzin dziennie i wszystko mnie boli. I nie mogę się ruszyć. Ja pierdzę.
Aż tak cię spięło?
Dramat. Tu z tej strony musisz otworzyć biodra.
Nie, nie, tu cały czas tą stronę. Nie, nie, tylko o.
Co, fajnie się wierzgasz?
Co mówisz?
Fajnie się wierzgać?
Fajnie, fajnie. Troszkę ciężko.
Daj nogę. Idziemy. I tak sobie cztery długości, bo mamy dwie nogi.
Chodź.
Nie bój się.
Dawaj nogę.
Moją?
No.
Zazwyczaj się prosi o rękę, nie o nogę.
Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, ja ci nogi, ja ci nogę. I ciągnij mnie normalnie.
E, teraz e, robimy taczki, e, popki lekkie skakane takie do połowy. Do połowy, do połowy, do połowy. Nie schodź za nisko, bo też bo masz pompowane. Spróbuj wyżej.
Dobra, chłopie, ja nie dam rady, wystarczy. Ty tu trenujesz, nie ja.
Ileś tam i co? No,
Dwa.
Nie czujesz bólu.
Arek go poruje, ja go przepycham.
Jest ciężko, powiem wam.
No tak samo, tylko ja się teraz
Łyżwiarz!
Co dalej?
E, dobra, teraz zrobimy skakankę, zobaczymy jak poskaczecie. Skakałeś kiedyś?
Kiedyś, ale nie przepadam.
A jedziemy, tak?
No jedziemy.
Kurde, mi wszystko boli.
Kurczę, jak to skakanka walnie w bosą stopę.
No jak palec uderzy, to boli.
Dawaj, dawaj.
Ja nie umieję.
Panuj nad skakanką, nie na odwrót.
Ja nie umieję.
Nie na odwrót.
Ej, dobra, robimy jakiś trening?
Tak, robisz przecież, Arek.
No skończmy to szybciej, ja nie mam dzisiaj siły, bo nagrywki, jak nie przedługo. Tego nie da, dasz nigdzie.
To dawaj, że już oszust. Pół godziny trening zrobić. Partner trzyma, stoisz w pozycji. piętnaście.
Tylko coś tam ćwiczyłem.
Coś nieco potrafię.
O cholera, jak to mocno uderzyło.
Kurde, mnie boli wszystko. Wszystko mnie boli.
pięć minut przerwy.
Boli mnie wszystko.
Na komóreczkę.
Jakbyś podłogę na końcu dał, będzie pewno.
A. O mlejeciuk z kitą się biją. Widziałeś?
Uhuhu.
Ale jaja, co myślisz? Dinozaury chyba trochę.
Old school. Come on.
Zmęczony?
No, jest mocno, ale jedziemy.
Czemu ja muszę pokazać, jak wszystko boli? Wyjdę na pizdę. Ale z drugiej strony dobrze, bo może będą się chcieli ze mną bić, bo tak to by zobaczyli, jak trenuję normalnie, to by nikt nie chciał się będą ze mną bić.
Chodź pod ścianę. Niech poczuje, jak to jest na treningu.
Chodzisz tutaj, tak? Bo nisko na nogach.
Tak. Złap go za nogi, za swoje ręce. I teraz ciągniesz mu nogę.
I odciągnij, odciągnij.
Musisz wyciągnąć nogę spod niego.
No musisz.
Wziął sobie tak i zaciągasz do siebie.
I normalnie mocno mnie ciągniesz, coś mnie wy... za ścianę.
Nie! No i dawaj, dawaj, ciągnij do końca.
Do samego końca, do obalenia. No, pyk! O, no i już lepiej.
I tak zostaniesz?
Ja już jestem.
Jaki bidny siedzi. Boksowałeś coś?
A boksowałem.
Coś nie coś potrafisz?
Coś nie coś.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Dębicki styl.
Dębicki syn, no to jesteś od Piotrusia wtedy.
No tak, od Piotrusza, to od piaskownicy.
Eee, kurde.
Mogę mocniej, bo nie wiem czy...
No normalnie, no bitwa. Tak, na gardę, na gardę. Trzymaj się podwójną normalnie, tak.
Podwójną to tu. Klej, klej.
Tylko zrobić wideł tu i normalnie ja się będę tu nabijał, nie? Chodź teraz tam,
Kręci się w głowie?
Nie.
<laughs> Tak w klatce podczas walki. Oj, przepraszam.
Oj, przepraszam.
No, zmęczony.
Minuta jeszcze.
Czekaj, no nie trenuję normalnie, spokojnie.
A ty się trzymasz?
Ja?
Ty dopiero rozgrzewka?
Nie, to w ogóle nie to. To nawet nie jest trening. Ja nie dam rady wystarczy. Kurde, mi wszystko boli. To mnie boli wszystko. Boli mnie wszystko. To mnie wszystko boli. Zróbmy te challenge, nie?
Dobra.
Dobra, panie operatorze?
Dobra. Zgadzam się. Ciekaw jestem, jak z piłką sobie poradzić.
Ja nie umiem piłki nic. Betclic przygotował dla nas challenge. Zobaczymy, kto wypadnie lepiej. Ja od razu mówię, że jestem dzisiaj przemęczony, więc nie śmiejcie się ze mnie. To pierwsze.
Plank to dłużej.
Plank to duży. Akurat mnie najbardziej boli lędźwiowy i wszystko, więc... trzy, dwa, jeden, ogień.
Już nie masz sił?
Nie mam siły. Ja nie miałem siły, jak tu przyszedłem.
Cisną, cisną.
Nie chcę mi się już.
A jakie kursy są?
<laughs> Na ten plank?
A ty, ty gdzie to jest? To bo nie widać w ogóle, ty leżysz na bloku.
Leżę, serio, naprawdę. Może tam nawet... O. Nie wiem, czy teraz widać?
Oszu oszukuję specjalnie taką robotę.
Nie oszukuję.
<laughs> To wygląda, jakbyś leżał sobie.
Kurde, mi wszystko boli, a ty mi każesz robić jakieś planki.
Dobra, ja finito.
Tak? Dziękuję panu.
Arek wygrał, jeee! Brawo dla Arka!
Jakoś się nie cieszę. Dobra, co mamy dalej? Burpeesy, tak? Ale co, ktoś będzie liczył?
Jak najwięcej w sześćdziesiąt sekund.
Czyli jak najwięcej, to musi liczyć ktoś, tak?
No, liczymy burpeesy.
Arek.
I jeden.
No.
Dwa, jeden.
Ale to nie był burpees.
A co to było?
Burpees jest tu.
Nie, no to...
To jeszcze raz, jeszcze raz. Nie? <laughs> Trzeba powtórzyć.
Nie, no ja mówię, że mam dziurę w klacie. Nie mogę tak.
Jak zrobię chociaż połowę, co Arek, to będzie okej.
Biodrami o matę. Ale tempo dobre jest.
Ale masz muzę w tle.
Motywacyjno siedem.
To to było?
dziesięć, dwadzieścia. Nie przestawaj, dawaj, masz jeszcze dziesięć sekund. Nie odpuszczaj. Dawaj, dawaj. pięć sekund. No i już.
I odpuścił.
Co dalej? Coś teraz, żebym ja przegrał. Zróbmy coś.
No to piłeczka.
No właśnie.
Ja mogę z wami się pobawić.
Chodziłem do sportowej klasy.
Nie?
Wszyscy byli z Górnika Wieliczki. I uwierz mi, że żaden z nich nie zrobił kariery jako piłkarz. A ja jakąś tam robię jako zawodnik.
Tak? <laughs> Może jeszcze jako piłkarz zrobisz.
Jakbym chciał. To ja to nic nie zrobię z tą piłką.
Dwa! Dwa podbicia.
Trzy.
Czy zrobię więcej kapek?
Nie.
<laughs>
Ja no żartuję.
Dwa. Cztery. Pobił. Pobił, no. Ja mogę wam pokazać parę trików do zrobienia, żebyście powtórzyli. Jeden taki prosty trik. Możecie razem zrobić. Umiesz trzymać piłkę na stopie?
Nie umiem, jak ja piłki w ogóle nie umiem.
Coś takiego. Dzieci pięcioletnie to robią.
A dzieci trzydziestotrzyletni?
Nie dotykaj.
Wyjechała na nogę, spróbuj.
Patrz, daj sobie tak. Palcami do góry.
O.
I co zrobić?
Najpierw sobie wyrzuć do rąk, żebyś sobie... O, gites. Potem, jak będziesz miał tu, prostujesz, sobie złapiesz tak, to żeby ten etap złapać, to spróbuj sobie coś takiego. No, i to łączysz wszystko. Ty, tak sobie daj ręce. O! O! Blisko, no! O!
Dobra. Jest, nagrałeś to?
Nagrałem.
Teraz ja ci coś pokażę.
Dobra, dziękujemy.
<laughs> Pięknie! Ostatni challenge od trenera.
Dobra, krzesełko sobie zrobicie na ścianie.
Dobra, jedziemy.
Bliżej?
Ale siedzą, ale siedzą.
Tak nie można? Czy można?
To ułatwia sprawę trochę.
No, nawet trochę.
Tak.
Oddychaj. Nie myśl o tym, że jesteś zmęczony.
Nie myśl o różowym słoniu. I pewnie pomyślał o różowym słoniu.
No, Arek na pewno.
O zielonym.
O zielonym, a? Specjalnie, żeby na przekór.
Arek nastawia mindset na wygranie. Nie ma opcji, żeby przegrał.
Ja zjeżdżam.
Dawaj, dawaj.
Skarpetki sobie zrobimy.
Czyli niestety, wygrałem ja. Ach, jak ja nie lubię wygrywać. Dziękuję, Adrianku, za trening.
Dzięki też.
Musisz popracować nad kondycją, bo troszeczkę ewidentnie tu brakuje.
Muszę ewidentnie.
Choćbyś się starał nie wiadomo jak i jakąkolwiek chciał mieć technikę, to bez kondycji nic nie zrobisz. To taka rada najważniejsza.
Racja.
Mam nadzieję, że wam też się podobało. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Jak wam się podobało, to oczywiście dajcie komentarz. Betclic, Betclic, hasło Tańcula. Daję wam cashback.
Jak po treningu? Zmęczony?
Troszeczkę.
Czekaj, bo mam ten. Właśnie Piotruś zwolnili wszystkich.
Pozdrawiam Betclica z mojej ostatniej walki, bo podobno dużo zarobiliście dzięki mnie, tak.
<laughs> Musiał dodać od siebie.
Jakiś procencik byście kurwa odpalili.
Dobra, dobra, kończymy, kończymy, bo tu już trochę.
Powiedz, bo zapomniałem zapytać, z kim byś widział Adriana w, w walce z zawodników z Freak Fightu?
No myślę, że śmiało może takiego olejnika wyzywać, na przykład.
Kurde. Udźwigniesz?
Kruszwila.
Poprzeczka wysoko jest zawieszona.
Kruszwila też mógłby wyzywać śmiało. Big Jacka, Mini Majka.
Mini Majka.
Chociaż z Big Jackiem to bym się kłócił, bo kurde, ja z nim troszeczkę przebywałem i nie jest taki, taki wiesz, taki łatwy zawodnik, no.
A?
No, Big Jack mógłby mu dać radę.
To cel masz, musisz trenować teraz.